Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Państwa bardzo serdecznie z placu Świętego Piotra w Watykanie na transmisji modlitwy Anioł Pański pod przewodnictwem Ojca Świętego Franciszka. Widzimy, plac Świętego Piotra jest pełen pielgrzymów. Poranek dzisiejszy był bardzo słoneczny, nawet teraz się mocno zachmurzyło w Rzymie. Widzimy też dość silny wiatr. Za chwilkę ukaże nam się w oknie Ojciec Święty Franciszek. Miejmy nadzieję, że będzie miał dzisiaj troszkę więcej siły w głosie niż na przykład w środę.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Drodzy bracia i siostry, dzień dobry.
Oggi il Vangelo ci mostra una scena dura.
Dzisiaj Ewangelia ukazuje nam surowy obraz.
Gesù che scaccia i mercanti dal Tempio.
Jezus wypędza kupców ze świątyni.
Gesù che allontana i venditori, rovescia i banchi dei cambiavalute e ammonisce tutto dicendo: non fate della casa del Padre mio un mercato.
Jezus, który odpędza sprzedawców, przewraca stragany bankierów i napomina wszystkich, mówiąc: nie czyńcie z domu Ojca mego targowiska.
Soffermiamoci un po' sul contrasto tra casa, tra casa e mercato.
Zatrzymajmy się chwilę nad kontrastem między domem a targiem.
Si tratta infatti di due modi diversi di porsi davanti al Signore.
Faktycznie są to dwa różne sposoby stanięcia przed Panem.
Nel Tempio, inteso come mercato, per essere a posto con Dio bastava comprare un agnello, pagarlo, consumarlo sulle braci dell'altare.
W świątyni, rozumianej jako targowisko, aby być w porządku przed Bogiem, wystarczyło kupić baranka, zapłacić za niego i skonsumować w płomieniach na ołtarzu.
Comprare, pagare, consumare. E poi ciascuno a casa sua.
Kupić, zapłacić, skonsumować, a potem każdy do swojego domu.
Nel Tempio, invece, inteso come casa, succede il contrario.
W świątyni natomiast, rozumianej jako dom, dzieje się odwrotnie.
Si va per incontrare il Signore, per stare uniti a Lui, stare uniti ai fratelli, per condividere gioie e dolori.
Idziemy na spotkanie Pana, aby zjednoczyć się z Nim, zjednoczyć z naszymi braćmi, aby dzielić radości i smutki.
Ancora, al mercato si gioca sul prezzo, a casa non si calcola, al mercato si cercano propri interessi, a casa si dà gratuitamente.
I znowu, na targu gra się o cenę, w domu nie kalkuluje się. Na targu szukamy swoich korzyści, w domu dajemy za darmo.
E Gesù oggi È duro perché non accetta che il tempio mercato si sostituisca al tempo casa, al tempio casa.
Jezus jest dziś surowy, ponieważ nie akceptuje tego, że świątynia targ zastępuje świątynię dom.
Non accetta che la relazione con Dio sia distante e commerciale, anziché vicina e fiduciosa.
Świątynię dom. On tego nie akceptuje, że relacja z Bogiem jest raczej daleka i handlowa, zamiast bliska i ufna.
Non accetta che i banchi di vendita prendano il posto della mensa familiare e che i prezzi facciano degli abbracci, vadano al posto degli abbracci e le monete prendano il posto delle carezze.
Nie akceptuje, że stragany zajmują miejsce rodzinnego stołu, że ceny zajmują miejsce uścisków, a monety zabierają miejsce pieszczot.
E perché Gesù non accetta questo? Perché così si crea una barriera tra Dio e l'uomo, tra il fratello e il fratello, mentre Cristo è venuto a portare comunione, a portare misericordia, cioè perdono, a portare vicinanza.
Dlaczego Jezus tego nie akceptuje? Bo w ten sposób tworzy się bariera między Bogiem a człowiekiem, między bratem a bratem, podczas gdy Chrystus przybył, aby przynieść wspólnotę, przynieść miłosierdzie, przebaczenie i bliskość.
L'invito oggi, anche per il nostro cammino, cammino di Quaresima, è a fare in noi e attorno a noi più casa e meno mercato,
Zaproszenie zatem dzisiaj także na naszą drogę wielkopostną jest takie, aby uczynić w nas i wokół nas więcej domu, a mniej targowiska.
pregando prima di tutto nei confronti con Dio, pregando tanto come figli che senza stancarsi bussano fiduciosi alla porta del Padre, non come mercanti avari e diffidenti.
Przede wszystkim w relacji z Bogiem, modląc się dużo jak dzieci, które niestrudzenie i z ufnością pukają do drzwi Ojca, a nie jak chciwi i nieufni kupcy.
E poi, primo pregando, poi diffondendo fraternità.
To po pierwsze modląc się, a następnie szerząc braterstwo.
Ce n'è bisogno di tanta fraternità.
Potrzebujemy tego, dużo braterstwa.
Pensiamo al silenzio imbarazzante, isolante, talvolta addirittura ostile che si incontra in tanti luoghi.
Pomyślmy o niezręcznej, izolującej, a czasem nawet wrogiej ciszy, z którą spotykamy się w tak wielu miejscach.
Chiediamoci allora, prima di tutto, com'è la mia preghiera?
Zapytajmy się więc przede wszystkim, jaka jest moja modlitwa?
È un prezzo da pagare o è il momento dell'abbandono fiducioso dove non guardo all'orologio?
Czy jest to cena do zapłacenia? Czy też jest to moment ufnego porzucenia, w którym nie patrzę na zegarek?
E come sono i miei rapporti con gli altri? So dare senza aspettare il controcambio?
A jakie są moje relacje z innymi? Czy mogę dawać, nie oczekując nagrody?
So fare il primo passo per rompere i muri del silenzio e i vuoti delle distanze?
Czy potrafię zrobić pierwszy krok, aby przełamać mury milczenia i pustkę dystansu?
Queste domande dobbiamo farcela noi.
Musimy sobie zadawać te pytania.
Maria ci aiuti a fare casa con Dio, tra noi e attorno a noi.
Niech Maryja pomaga nam uczynić dom z Bogiem wśród nas i wokół nas.
Angelo Domini, Nuntiavit Mariae.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego.
Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Ecce ancilla Domini.
Oto ja, służebnica Pańska.
Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Et verbum caro factum est.
A Słowo ciałem się stało.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Gratiam Tua, quaesumus Domine, mentibus nostris infunde, qui angelo nuntiante Christi Filii Tui, incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, et resurrectionis gloriam perducamur.
Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za wstawiennictwem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Per Christum Dominum nostrum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
Za zmarłych wiernych wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Requiescant in pace.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Sit nomen Domini benedictum.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione, teraz i na wieki.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię.
Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen.
Cari fratelli e sorelle,
Drodzy bracia i siostry,
porto quotidianamente nel cuore con dolore la sofferenza delle popolazioni in Palestina e in Israele, dovuta alle ostilità in corso, le migliaia di morti, di feriti, di sfollati, le immani distruzioni causano dolore e questo con conseguenze tremende sui piccoli e gli indifesi, che vedono compromesso il loro futuro.
codziennie noszę w sercu z bólem cierpienia narodów w Palestynie i w Izraelu, spowodowane działaniami zbrojnymi w trakcie, tysiące zmarłych, rannych, odizolowanych, rzeczy, które czynią ból. To wszystko ma straszliwe konsekwencje dla najmniejszych i dla tych, którzy nie mają ochrony, gdzie łamie się ich przyszłość.
Mi domando, davvero si pensa di costruire un mondo migliore in questo modo?
Zastanawiam się, naprawdę myślimy o stworzeniu lepszego świata w ten sposób?
Davvero si pensa di raggiungere la pace?
Naprawdę wydaje nam się, że osiągniemy tak pokój?
Basta, per favore, diciamo tutti noi, basta, per favore.
Koniec, proszę. Wszyscy powiedzmy dość, proszę.
Fermatevi. Incoraggio a continuare i negoziati per un immediato cessate il fuoco a Gaza e a tutta la regione, affinché gli ostaggi siano subito liberati e tornino dai loro cari che li aspettano con ansia e la popolazione civile possa avere accesso sicuro ai dovuti e urgenti atti umanitari.
Zatrzymajcie się. Zachęcam do kontynuowania rozmów, aby wstrzymać ogień w Gazie i w całym regionie, aby osoby uwięzione zostały natychmiast uwolnione i wróciły do swoich bliskich, którzy czekają na nich z niecierpliwością, a ludność cywilna niech ma spokojny dostęp do pomocy humanitarnej.
E per favore non La martoriata Ucraina, dove ogni giorno muoiono tanti.
I bardzo proszę, nie zapominajmy o umęczonej Ukrainie, gdzie każdego dnia umiera wielu.
C'è tanto dolore là.
Jest wiele cierpienia tam.
Il cinque marzo ricorre la seconda giornata internazionale per la consapevolezza sul disarmo e la non proliferazione.
W marcu przypada również drugi Światowy Dzień
Quante risorse vengono sprecate per le spese militari che, a causa della situazione attuale, continuano tristemente ad aumentare.
odnośnie rozbrojenia i niewspierania zbroi. Ile pieniędzy się wyrzuca na zbroję, która w dalszym ciągu wzrasta jej produkcja.
Auspico vivamente che la comunità internazionale comprenda che il disarmo è anzitutto un dovere.
Proszę, aby wspólnota międzynarodowa zrozumiała, że rozbrojenie jest przede wszystkim obowiązkiem.
Il disarmo è un dovere morale.
Rozbrojenie jest obowiązkiem moralnym.
Mettiamo questo in testa. E questo richiede il coraggio da parte di tutti i membri della grande famiglia delle nazioni di passare dall'equilibrio della paura all'equilibrio della fiducia.
Wbijmy to sobie do głowy, a to wymaga odwagi ze strony wszystkich członków wielkiej rodziny narodów, abyśmy przeszli z ekwilibrium, z równowagi strachu do równowagi ufności.
Saluto tutti voi romani e pellegrini di vari paesi. In particolare saluto gli studenti dell'Università Senior di Vila Pouca di Aguiar in Portogallo,
Pozdrawiam wszystkich pielgrzymów, pozdrawiam Rzymian, pielgrzymów z całego świata, studentów Uniwersytetu w Portugalii,
gli alunni dell'Istituto Rodriguez Moñino di Badajoz
alumnów Instytutu z Badajoz
e i gruppi parrocchiali della Polonia.
i grupy parafialne z Polski.
Saluto i cresimandi di Rosolina in, in diocesi di Chioggia
Pozdrawiam przygotowujących się do bierzmowania w diecezji Chioggia wraz ze swoimi rodzinami, wiernych przybyłych z Padwy,
con i familiari, i fedeli venuti da Padova, da Zano Mella, Capria,
Zanomella, Capria,
Capriano e Fenili, da Taranto e della parrocchia San Alberto Magno in Roma.
z Taranto i z parafii świętego Alberta w Rzymie, Alberta Wielkiego w Rzymie.
Un saluto affettuoso rivolgo ai giovani ucraini che la comunità di Sant'Egidio ha convocato sul tema Vinci il male con il bene, preghiera, poveri, pace.
Serdeczne pozdrowienia przekazuję młodym Ukraińcom, których wspólnota świętego Idziego zebrała pod tytułem Zwyciężajmy zło dobrem.
Cari giovani, grazie per il vostro impegno a favore di chi più soffre per la guerra.
Drodzy młodzi, bardzo dziękuję za wasze zaangażowanie dla tych, którzy najbardziej cierpią z powodu wojny.
Grazie. E auguro a tutti una buona domenica.
Dziękuję. Wszystkim życzę miłej niedzieli.
Per favore, non dimenticatevi di pregare per me.
Bardzo proszę, nie zapominajcie modlić się za mnie.
Buon pranzo e arrivederci.
Smacznego obiadu i do zobaczenia. Ojciec Święty pobłogosławił nas na kolejny tydzień Wielkiego Postu. Tak jak poprosił, módlmy się w jego intencji, w intencji jego zdrowia przede wszystkim, które jak wiemy w ostatnich dniach niestety troszeczkę mu dokucza. Natomiast z mojej strony pragnę również przypomnieć Państwu i poprosić o wielkopostną jałmużnę. Telewizja E W T N istnieje tylko dzięki osobistym wpłatom widzów, takich jak Państwo. Jeżeli uważacie Państwo, że nasze dzieło jest ważne, abyśmy mogli dalej krzewić wiarę w Jezusa Chrystusa, prosimy o wsparcie. Modlił się razem z Państwem i tłumaczył dla Państwa Rafał Fleszar. Dziękuję, życzę miłej niedzieli.